Złota myśl na dzisiaj to The first draft of anything is shit. Pierwszy szkic czegokolwiek to gówno. Ernest Hemingway. Nasz wspaniały powieściopisarz stara się tutaj wytłumaczyć nam, że nie da się stworzyć czegoś wspaniałego i działającego z marszu. Przecież często mówimy o tak zwanym procesie twórczym. I akceptując niedoskonałości tego pierwszego rezultatu, w pewnym sensie pozbywamy się strachu związanym z wykonaniem tego pierwszego kroku. A często dla wielu osób zrobienie pierwszego kroku jest bardzo trudne. Pozbądź się zatem presji wygórowanych oczekiwań dotyczących swojej pierwszej próby. Pomyśl o tym w ten sposób. Mistrz szachowy na początku popełnia ogromne ilości błędów, a to właśnie ich popełnianie umożliwia mu rozwój. Mistrz szachowy przegrał więcej partii szachowych niż wygrał, zwłaszcza na początku swojej kariery. Ważne w tym cytacie jest słowo szkic, a więc coś, co z definicji nie jest gotowe, nie jest ostateczną formą. Wręcz przeciwnie, to jest coś, co wymaga kolejnych, udoskonalonych wersji. I w szkicu warto jest eksperymentować, bo zrobienie szkicu wymaga niewielkiego nakładu pracy. Zatem bądź odważny, próbuj różnych rzeczy. Być może odkryjesz coś niesamowitego, coś, co będzie game changerem w procesie twórczym, w którym jesteś w danym momencie. Chciałbym, żebyś zadał sobie tutaj takie pytanie, czy jest taka sytuacja z przeszłości, kiedy chciałeś coś zacząć, ale pierwsze próby były dalekie od tych akceptowalnych i czy zniechęciło cię to, czy się z tego wycofałeś? To może teraz, posiadając mądrość płynącą z tego cytatu, warto byłoby powrócić do tego projektu. Czy gdybyś teraz wiedział, że te początkowe niedoskonałości są naturalną częścią procesu, podjąłbyś próbę? Być może była to nauka języków obcych, być może chciałeś rozpocząć jakiś projekt kreatywny. Zastanów się, czy teraz, wiedząc, że pierwszy szkic wszystkiego to gówno, warto byłoby powrócić do starego projektu i go zrealizować, będąc uzbrojonym w tę wiedzę, którą masz teraz. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie będziemy odkrywali złote myśli.